Czołem, drogi widzu. W tym odcinku zajmiemy się tutaj zadankiem człowieka za księżycami. Musimy porozmawiać z Piersem Pembertonem. Zobaczymy, cóż on tutaj będzie miał ciekawego do przekazania w kwestii właśnie księżycowych demimozów. Zebraliśmy ich już ponad stan, także myślę, że może coś ciekawego będzie w stanie zaoferować. Gdzie on jest? Co to w ogóle tutaj za...
Oh, did you want to watch me
Features Down with Rookwood. A, okej.
It's not every day I
Kampania przeciwko komuś.
Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen.
What? Who are you? Why do you ask?
They're quite clever.
Oh, thank you. A lot of craftsmanship and care went into them. I assume.
So you did create them?
Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them.
I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery.
<clears throat> Ah, well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Huh, hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker.
Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues.
<laughs> I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The Moons were an inspired play on his name. It worked brilliantly, until you started clearing them out.
The statues are a form of bullying. You're no better than him. Perhaps it's time you both moved on.
Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson.
Okej, zadanie zostało zaktualizowane. Więc zapewne teraz musimy jemu zwrócić te posążki, albo i nie. Nie wiem, zaraz zobaczymy, jak to wygląda to zadanie.
Okej, ja i pan Pemberton ucięliśmy sobie pogawędkę. To dawny kolega szkolny pana Moona. Podrzucił te posążki, by odegrać się na panu Moonie. Muszę z nim porozmawiać. Z powrotem na ścieżce nie, profesor Garlick nie. Dobra, musimy porozmawiać z Gladwinem Moonem. Czyli musimy przedostać się do Hogwartu. Jezu, tylko gdzie to było teraz? Tu czy tu? Nie, tutaj nie. Gdzieś pamiętam, że w tym rejonie można było spotkać tego pana Moona. Musimy z nim porozmawiać. Najpierw jednak musimy go znaleźć. Ej, to nie było tutaj. Nie, tutaj do wielkiej sali przelazłem. Co to ma być? Ci się tam napieprzają między sobą. Tutaj to też nie było. Jezus, gdzie to znowu jest? Chciałbym pamiętać takie szczegóły. Tam, chyba.
Mr. Moon, I've learned who's behind the demiguise statues. It was a classmate of yours that you bullied, Piers Pemberton.
Oh, I might have known. Pigtails Piers.
I don't think he likes being called that.
Of course he does. Oh, he had such flowing locks. We used to laugh about them. <laughs> I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. <laughs> I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old Pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm going to go and pay a visit to my old friend.
Okej. Misja ukończona. Człowiek za księżycami.
Okej, skoro mamy misję wykonaną, nie ma problemu. Natomiast teraz jeszcze tutaj możemy zobaczyć, bo mamy chyba jakieś misje do odebrania. Zdobądź wszystkie trzy rośliny bojowe, a potem jednocześnie je wypróbuj. I tutaj mamy eliksir niewidzialności. Zdobyć.
Duncan owes his reputation to you.
Dobra, no to myślę, że akurat w kwestii jakiegoś tam eliksiru niewidzialności i tak dalej, to najprościej będzie po prostu tutaj podejść do pana Pipina. Tak samo jeśli chodzi o rośliny bojowe, to jest tentakula, mandragora chyba i coś tam jeszcze. Też możemy to wykorzystać. Tym bardziej, że nie jest napisane, żeby to zrobić w walce, więc... Dobra.
Welcome. Do let me know if I can be... Thank you again for delivering those potions to Madam Lawang.
Tak.
Saved me a lot of time and trouble. A wise decision. Thank you.
Nie mamy niczego do sprzedania, ok.
I hope to see you again. Farewell for now.
Eliksir niewidzialności, gdzie on jest? A miałem nawet eliksir niewidzialności.
Yes.
Dobra, możemy wrócić do profesora Sharpa. Co prawda ten eliksir widzę nie za długo działał, ale no cóż. To jest ten, który nie sprzedaje roślin, tylko
Oh, it's you! What a pleasant surprise.
nawóz.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with.
Aj. Kupuj, kupuj. Dobra.
No one can say I don't keep a stacked shelf.
I teraz możemy podejść do tej panienki tam i wykupić rośliny, które ma. Ciekaw jednak jestem, czy ona będzie miała te rośliny bojowe. Bo aktualnie to mi brakuje mandragory.
Does it get any more cozy than Hogsmeade?
Have a look around.
Dzień dobry pani.
I'll be with you in just a minute.
Nie, ma w sumie.
Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far.
Nasiona tentakuli, mandragory, chińskiej konsencji, kapusty. Możemy to wziąć w sumie. Dobra.
Doors always open. You be sure to stop by soon.
I dobra, i teraz tak. Na pewno tego tutaj nie zastosujemy może. <laughs> Żeby nie było.
Dobra, cofnijmy się, otworzymy sobie dziennik, zobaczymy, jak to trzeba tutaj wykonać. Zadanie profesora Sharpa już jest ok, ale zdobądź wszystkie trzy rośliny bojowe, a potem jednocześnie je wypróbuj. Dobra.
Brilliant.
No i jest, ok, dobra, spoko. Nie wiedziałem, że to będzie takie proste, aczkolwiek troszeczkę tak, szczerze mówiąc, logistycznie źle to rozwiązałem, bo według mnie powinienem najpierw powinienem sobie wykorzystać kapustę, tentakula, a na sam koniec wykrzyczeć mandragorą. W sumie jest to sensowne, bo w tym momencie tentakula atakuje, kapusta kąsa, a przeciwnicy są ogłuszeni przez mandragorę.
Off on another adventure, are we?
Więc ma to sens.
Perhaps a hybrid. Bouncing tentacula.
I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick.
Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun <laughs> began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Wonderfully done!
Flipendo!
If you'd like to go here in the greenhouse, just mind the plants, please.
Dobra.
Flipendo!
Look at that. You're a natural.
Accio! Flipendo! Depulso!
O Jezu, ale sponiewierany był. Zaklęcie przewracające Flipendo, podobnie jak Accio, jest zaklęciem mocy zdolnym rozproszyć fioletowe zaklęcia tarczy poprzez wywrócenie celów do góry nogami. Dobrze, dobra, teraz zajmijmy się kwestią zadania profesora Sharpa. Wróćmy na mapę. To akurat będzie tutaj, czyli musimy przedostać się do klasy eliksirów. Chociaż cel jest oddalony od klasy eliksirów, bardziej tam powiedziałbym przy moście. Ale zaraz zobaczymy. No jednak nie.
Have you finished your assignments?
I finished the tasks, Professor.
Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings.
Yes, sir, of course.
Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste.
Thank you, Professor.
Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice here in the classroom, for your sake and that of everyone else.
Okej. A co to zaklęcie robi w ogóle? Przecina obiekty i przeciwników z daleka, zadając przy tym pokaźne obrażenia.
Diffindo.
It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction.
Accio. Depulso. Confringo. Diffindo.
As I mentioned earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. Good to see you continuing to practice.
No i to by było na tyle, nie? Jak tu ogółem nasze zaklęcia wyglądają? Praktycznie potrzebujemy się tylko nauczyć zaklęcia transformacji. No i bombardy. Bombarda to wydaje mi się, że nas Sebastian nawet może nauczy. No i oczywiście zostaje nam Avada Kedavra i Imperio. Dobra, pokażcie mi jeszcze jedną rzecz. Zmień wygląd. Coś tutaj mamy, jakieś legendarne rękawice na przykład. Tutaj mamy legendarną maskę. Nie to. <clears throat> Tutaj mamy jakiś legendarny hełm? Halloweenowa dynia? <laughs> Nie, nie chcę tego. Kapelusz konstabla. Kapelusz trolla. Hełm zabójcy pająków. Czapka twórcy eliksirów. Gobliński hełm. No, myślę, że gobliński hełm jest całkiem fajny. Szczerze mówiąc. Dobra. Pokażcie mi jakiś szalik tutaj. Ręcznie wykonany naszyjnik. Szalik prymusów.
Nie, zobaczymy sobie najpierw to. Teraz szata. Płaszcz największego z żartownisia Zonko. Peleryna badacza gór. O, to całkiem ładnie wygląda. Legendarna opończa. Albo zbroja zabójcy pająków. Też całkiem dobrze się prezentuje, szczerze mówiąc. Relikt Ravenclawu. Też bardzo fajnie wygląda. Okej, zobaczmy jeszcze tutaj właśnie legendarna zbroja. O, wygląda całkiem fajnie. Nie da się ukryć. To też całkiem fajne, odzienie popiołka. Okej. No i co z tym płaszczem? Właściwie zbroja jest całkiem fajna, ale wydaje mi się, że ten strój jest lepszy. Takie odnoszę wrażenie oczywiście. Chociaż powiem szczerze, że całkiem dużo jest tutaj tych ładnych ubrań. Maska syreny, czemu jej nie mam? O! <laughs> Nie, rękawiczek akurat nie chcę zmieniać. A ten kapelusz, kurczę. Jezu, przepraszam. No w sumie żadnego sobie nie założę. Bo w sumie nie ma tutaj żadnego jakiegoś takiego akurat, który chciałbym nosić. A więc tak po prostu się będziemy prezentować. Jeszcze ewentualnie szalik pokażcie. Czy jest tu jakiś taki, który by pasował? No, ten ciemny wełniany niby. Dobra, to tak jest lepiej? Czy będzie lepiej tak? <clears throat> Nie, ten amulet sobie taki jakby ala zostawię. Dobra, zobaczmy, jak ja teraz wyglądam. Całkiem dobrze. Jakiś taki wychudzony jest. <laughs> Ale jest okej. Dobra. Kończymy ten odcinek, a w kolejnym W kolejnym to właśnie jest pytanie, co będziemy robić, bo mamy tutaj całkiem sporo do roboty. Mamy Dolinę Hogsmeade, mamy zakazany las nawet do eksploracji. I tutaj w sumie nawet coś jeszcze też mamy. Poziom wroga 20-40. To może jeszcze jednak niekoniecznie. Ale tutaj Dolinę Hogsmeade, Dolinę Hogwartu, region Feldcroft. Myślę, że cały region Feldcroft na przykład moglibyśmy sobie ogarnąć. Tutaj idąc tymi wszystkimi ścieżkami, wykonując tutaj te zadania. Niekoniecznie w wioskach oczywiście, zostają nam tak naprawdę tylko jakieś tutaj... O, zamek Rookwood. Zostają nam tylko jakieś tutaj, powiedzmy, skarbce, nie skarbce. Z drugiej strony to też będzie pewnie związane z zadaniami jakimiś głównymi, więc dobrze byłoby najpierw je wykonać, a potem skupiać się na eksploracji. No ale to jeszcze pomyślę, jak to sobie tutaj ogarniemy. Może po prostu pójdziemy z powrotem na ścieżkę. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska.